Ostatnie lata w Ekstralidze to era hitowych transferów za rekordowe kwoty. Wiele z nich wzbudzało ogromne emocje, bo obok aspektów sportowych pojawiały się dodatkowe wątki oraz kontrowersje. A jak wygląda moje top 10 najciekawszych oraz najlepszych według mnie transferów ostatnich lat, dowiecie się na tym filmie. Dziesiąte miejsce w dzisiejszym rankingu zajmuje ubiegłoroczny transfer Brady'ego Kurtza z Rybnika do Wrocławia. Australijczyk przyszedł do Sparty jako najskuteczniejszy zawodnik Metalka z drugiej Ekstraligi, świeżo upieczony stały uczestnik Grand Prix oraz wzmocnienie w miejsce odchodzącego Taia Woffindena. Co więcej, miał to być powrót Kurtza na ekstraligowe tory po spędzeniu 4 lat w o szczebel niższej lidze. Jak dziś widzimy, był to strzał w dziesiątkę. Kurtz wręcz z nawiązką wywiązuje się z postawionych mu zadań. W Ekstralidze legitymuje się średnią grubo ponad 2 punkty, a w cyklu Grand Prix zdobył srebrny medal. Dziewiąte miejsce to transfer, który niósł ze sobą wiele kontrowersji. I chodzi tu o odejście Jasona Doyle'a z Unii Leszno do Wilków Krosno w 2022 roku. Australijczyk miał już być dogadany z leszczyńskimi bykami na kolejny sezon, ale gdy do gry weszły Wilki Krosno z jeszcze lepiej płatną ofertą, Jason postanowił w ostatniej chwili zmienić klub. Jakby tego było mało, to pierwszy mecz Wilków w sezonie 2023 odbywał się właśnie w Lesznie. Doyle'a na prezentacji przywitały donośne gwizdy, a po zwycięskim 14. biegu Jason w odwecie pokazał kibicom środkowy palec, jadąc na jednym kole. Później kibice rzucali do boksu byłego mistrza świata duże ilości dolarów z jego podobizną. Koniec końców Doyle odjechał przeciętny sezon w barwach Krosna, wykręcając średnią nieco poniżej 2 punktów na bieg. Jak wiemy jednak, od 2026 roku Jason będzie prezentował na nowo barwy Wilków tylko ligę niżej. Ósme miejsce to transfer Mikkela Michelsena z Lublina do Częstochowy w 2022 roku. I tutaj również nie obyło się bez dodatkowych wątków. Duńczyk miał być dogadany z mistrzami Polski na następny rok, jednak ostatecznie zmienił zdanie, wybierając klub z Częstochowy. Prezes Motoru Jakub Kępa mówił, że pierwotnie osiągnął porozumienie z Mikkelsenem, jednak później Duńczyk miał renegocjować warunki kontraktu, na które prezes Motoru już nie chciał przystać. W środowisku można było usłyszeć, że Mikkelsenowi nie podobała się dysproporcja pomiędzy kwotami, jakie miał zarabiać on, jako wieloletni lider Lublina, a jakie miał przychodzący do klubu Bartosz Zmarzlik. Ostatecznie ten transfer miał być dla Włókniarza dużym wzmocnieniem. Mikkelsen przychodził w końcu jako szósty zawodnik ligi ze średnią ponad 2,2 punktu na wyścig. W barwach częstochowskich Mikkel spisywał się jednak o wiele gorzej, notując w dwóch sezonach kolejno średnie 1,9 i 1,6 punktu na wyścig. Siódme miejsce to transfer Wiktora Przyjemskiego z Polonii Bydgoszcz do Motoru Lublin. W 2023 roku wiele klubów zabiegało o Wiktora w swoim składzie. Od dawna wiadomo, że jest to duży talent i dla każdej drużyny byłby olbrzymim wzmocnieniem. Już w wieku 18 lat był najlepszym zawodnikiem pierwszej ligi żużlowej. Przy braku awansu Bydgoszczy do Ekstraligi w sezonie 23 Wiktor postanowił pójść o ligę wyżej i zasilić szeregi mistrzów Polski z Lublina. Będąc zawodnikiem Motoru, Przyjemski zdobył m.in. tytuł Mistrza Świata Juniorów czy drużynowe Mistrzostwo Polski, a ten sezon jest już jego kolejnym w Ekstralidze, kiedy legitymuje się średnią powyżej 2 punktów na bieg. Bez dwóch zdań jest to udany transfer, ale jak wiemy, Wiktor po tym sezonie wraca do Bydgoszczy.
Szóste miejsce to transfer Martina Vaculika z Falubazu Zielona Góra do Stali Gorzów. W 2020 roku ogłoszono powrót Słowaka do Stali po 2 latach spędzonych w Falubazie. Wacul przychodził jako piąty zawodnik ligi ze średnią blisko 2,2 punktu na bieg, a przez kolejne lata utrzymywał ten poziom, będąc liderem Stali i zdobywając z nią medale DMP. Po tym sezonie, jak potwierdził sam prezes Stali, Martin opuści Gorzów i najprawdopodobniej przejdzie do Motoru Lublin. Piąte miejsce to transfer Emila Sajfutdinowa z Unii Leszno do Apatora Toruń. Anioły w 2021 roku były bardzo aktywne na giełdzie transferowej, a jednym z ich największych osiągnięć było zakontraktowanie multimedalisty Mistrzostw Świata. Transfer Emila miał umożliwić torunianom walkę o najwyższe cele, jednak zawieszenie Rosjan w 2022 roku opóźniło debiut Sajfutdinowa w nowych barwach. Rok później już wrócił i to w wielkim stylu, wykręcając drugą średnią ligi, a do dziś jest czołowym zawodnikiem Apatora. Czwarte miejsce to transfer Leona Madsena z Częstochowy do Zielonej Góry. Był to absolutnie największy ruch podczas ubiegłorocznej giełdy transferowej i to za olbrzymie pieniądze. Mówiło się o kwocie 1,5 miliona złotych za podpis oraz 12 tysiącach za punkt. Madsen przyszedł jako trzeci zawodnik ligi ze średnią 2,4 punktu na wyścig i był wielką nadzieją Falubazu na walkę o medale. Jednak początek tego sezonu był kiepski dla Madsena. Zdobywał nawet po 5 czy 6 punktów, przez co koniec końców myszy nie awansowały do fazy play-off. Później zaliczał już lepsze występy, ale umówmy się, Madsen jest bez dwóch zdań zawodnikiem, od którego wymaga się więcej. Trzecie miejsce to transfer Artioma Łaguty z Grudziądza do Wrocławia. Prezes Andrzej Rusko szukał w 2020 roku lidera dla Sparty, który byłby elementem umożliwiającym walkę o złoto DMP. A że Łagucie kończył się kontrakt z Gołębiami, to panowie się szybko dogadali. Plan wypalił, bo Sparta zdobyła Mistrzostwo Polski w 2021 roku. Co więcej, Artiom nie schodził ze średnią poniżej 2,2 punktu na wyścig od 2017 roku, a we Wrocławiu kontynuuje tę serię do dziś. Dodatkowo w sezonie 21 został mistrzem świata, więc to był naprawdę udany rok dla Łaguty. Drugie miejsce to transfer Patryka Dudka z Zielonej Góry do Torunia. 2021 rok był wyjątkowo bolesny dla zielonogórskich myszy ze względu na spadek z PGE Ekstraligi. Lider oraz wychowanek klubu Patryk Dudek, chcąc pozostać na najwyższym szczeblu, był zmuszony zmienić barwy klubowe po raz pierwszy w karierze od 2009 roku. Dudek miał swoje problemy z formą po zmianie barw na toruńskie, ale od tego sezonu zaczął jeździć na nowo fenomenalnie, co potwierdza jego najwyższa, jak dotąd średnia w karierze. Warto dodać, że Dudek miał wrócić do Zielonej Góry po powrocie klubu do Ekstraligi, jednak jak widzimy, tak się nie stało. Dużo kibiców ma mu to za złe, co chociażby widzieliśmy podczas ubiegłorocznego meczu ligowego przy W69. I na koniec absolutny numero uno, czyli transfer Bartosza Zmarzlika z Gorzowa do Lublina. Po sezonie 2022, w którym Zmarzlik zdobył swój trzeci tytuł Mistrza Świata, ogłosił on odejście ze swojej macierzystej Stali po ponad dekadzie startów dla klubu. Był to epokowy transfer, który wywołał olbrzymie poruszenie w środowisku i porównywany był do największych sportowych ruchów w Polsce. Oficjalna prezentacja nastąpiła na lotnisku w Lublinie 2 listopada wraz z równolegle zakontraktowanymi Jackiem Holderem oraz Fredrikiem Lindgrenem.
Zmarzlik ma ważny kontrakt w Lublinie do końca sezonu 2026, a ostatnio zdobył swój szósty tytuł Mistrza Świata. I tak według mnie wygląda 10 najlepszych transferów ostatnich lat w Ekstralidze. Dziękuję użytkownikowi Kontojek za pomysł na ten odcinek. Jak widzicie, tutaj temat zawężyłem do ostatnich 5 lat. Jeżeli uważacie, że nie wspomniałem o jakimś innym ważnym transferze, albo że kolejność w tym rankingu po prostu powinna być inna, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja chętnie popatrzę na wasze opinie. Tyle na dzisiaj ode mnie. Cześć!